Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu KIO24.org. Proszę Państwa, dzisiaj w ramach cyklu dla zamawiających mamy bardzo ciekawe orzeczenie Krajowej Izby Odwoławczej z 13 maja 2022 roku, to jest KIO 1104/22. I tutaj mamy sytuację związaną z zasadą proporcjonalności a odrzuceniem oferty. Mianowicie stan faktyczny był taki, że było wezwanie zamawiającego do złożenia wyjaśnień. I te wyjaśnienia były bardzo obszerne i zamawiający uwzględnił wszystkie te wyjaśnienia i wybrał konkretny podmiot do wykonania takiego zamówienia, czyli wykonawca wygrał postępowanie. I sytuacja była taka, że odwołał się inny wykonawca, który stwierdził, że w postępowaniu naruszono przepisy ustawy Prawo zamówień publicznych. Mianowicie była to sytuacja, w której zadano aż 94 pytania, bardzo szczegółowe pytania dotyczące wyjaśnienia kalkulacji ceny. I przystępujący, który przystąpił po stronie zamawiającego w postępowaniu odwoławczym, ten wykonawca, który wygrał postępowanie, wyjaśniał na bardzo obszernych wyjaśnieniach wszystkie te informacje dotyczące kalkulacji ceny. I wśród tych 94 pytań na pytanie 92 nie odpowiedział, nie udzielił odpowiedzi. Zdaniem zamawiającego był to błahy błąd, który nie powodował, żeby mieć sytuację taką, że trzeba by było odrzucić taką ofertę. Co za tym idzie? Zdaniem Krajowej Izby Odwoławczej, badającej tą sprawę, potwierdzono, że rzeczywiście to pytanie i ta odpowiedź nie były kluczowe. To pytanie miało charakter drugorzędny, uzupełniający, nie wpływający na wyjaśnienie tej kalkulacji ceny. W związku z tym, zdaniem Krajowej Izby Odwoławczej, zamawiający postąpił słusznie, zgodnie z zasadą proporcjonalności, czyli ten efekt w postaci odrzucenia oferty byłby nieproporcjonalny do tego, jak rzeczywiście odpowiadał wykonawca. I tutaj, proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że zamawiający oczekuje, żeby wyjaśnienia od wykonawcy były realistyczne, żeby były podparte dowodami, żeby były pełne, żeby taki zamawiający mógł się zorientować z tych szczegółowych odpowiedzi, czy rzeczywiście ta cena jest realistyczna, czy rzeczywiście jest uzasadniona. I Zdaniem zamawiającego, ale również i podzielił to zdanie skład orzekający Krajowej Izby Odwoławczej, błąd w postaci edycyjny błąd w postaci tego, że nie odpowiedziano na jedno pytanie, które nie było takie kluczowe, nie powoduje, że trzeba byłoby zastosować przepis o odrzuceniu oferty. Warto badać taką sytuację właśnie pod kątem zasady proporcjonalności, co zrobiła Krajowa Izba Odwoławcza, bo właśnie w tym zakresie ta proporcjonalność jest istotna, żeby była sytuacja taka, że taka konsekwencja w postaci odrzucenia oferty jest zastosowana dopiero w momencie, kiedy rzeczywiście byłoby to proporcjonalne. A tutaj mamy sytuację taką, że taka konsekwencja byłaby nieproporcjonalna, bo wykonawca przystępujący w postępowaniu odwoławczym w pełni odpowiedział na pytania zamawiającego. Więc zamawiający mają prawo, zgodnie z tą zasadą proporcjonalności, nawet jeżeli nie dostali odpowiedzi na pytanie, które było błahe, drugorzędne, a dostali bardzo obszerne odpowiedzi na pozostałe pytania, może mimo wszystko wybrać takiego wykonawcę i zgodnie z zasadą proporcjonalności nie zastosować odrzucenia oferty. Szołajski Legal Group od wielu lat pomaga w postępowaniach przed Krajową Izbą Odwoławczą. Reprezentujemy zarówno zamawiających, jak i przystępujących, jak i odwołujących i jeżeli będą Państwo potrzebowali takiej pomocy, zapraszamy do kontaktu. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu KIO24.org. Dziękuję i do usłyszenia.